Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku skala, standardy oraz limity. Ponadto praktyczne zastosowania oraz ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, jestem psychologiem. Więcej o mnie na stronie brejwo kropka p l, a to jest sto trzydziesty odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać.
Rozdział pierwszy. Nie wszystko zrobisz.
Jak to wygląda u Was? Jak często zdarza Wam się, że ilość różnych zadań, z którymi musicie się mierzyć, Was z jednej strony totalnie przytłacza i powoduje, że jesteście w ciągłym stresie, napięciu, a jednocześnie koniec końców i tak nie udaje Wam się wszystkiego, co jest zaplanowane, zrobić. Albo nawet jeżeli część tych działań robicie, to już tak do końca nie wiecie, po co właściwie się tym wszystkim zajmujecie. To jest ważne pytanie i do tego chciałbym Was zachęcić, korzystając z tego, że akurat w momencie, kiedy publikuję ten odcinek, to jest taki okres tuż przed świętami, tuż przed Nowym Rokiem, więc może to jest dobry moment właśnie, żeby zastanowić się, jak dużo jest w Waszej codzienności różnego rodzaju presji, oczekiwań, jak często jest to efekt właściwie nie tylko tego, że inni ludzie mają względem Was jakieś wielkie oczekiwania, ale też takich bardzo wysokich standardów, jakie macie sami względem siebie. I mam świadomość tego, że może czasem jest tak, że staracie się to wszystko, pewnie nawet nie czasem, podejrzewam, że bardzo często staracie się to wszystko w jakiś sposób zoptymalizować, starać się zachować jeszcze wydajniej. Tyle tylko, to oczywiście jest super, tyle tylko, że warto się zastanowić, do czego was to prowadzi. Czy w efekcie różnych optymalizacyjnych działań faktycznie macie poczucie, że w waszym świecie jest trochę więcej ulgi, że macie takie założenie, że wszystko jest z grubsza, nie że idealnie, ale tak w miarę poukładane, że mniej więcej wiecie, co robicie, mieścicie się w tym czasie, który jest dostępny, przypomnijmy, doba ma dwadzieścia cztery godziny, tysiąc czterysta czterdzieści minut, czy jednak macie wrażenie, że z każdym momentem, kiedy udaje wam się coś zoptymalizować, coś zrobić szybciej, to tak naprawdę zyskujecie dziesięć minut, ale nagle pojawiają się rzeczy, sytuacje, które zabierają wam już nie te dziesięć minut, ale dwadzieścia i w efekcie czego cały czas pojawia się taki notoryczny przyrost zadań do wykonania. Oczywiście mam świadomość tego, że pewnie jest też trochę osób, pewnie wśród was, które mają poczucie, że okej, w sumie to mało się dzieje, właściwie to się nudzę i wtedy pewnie dobrze pomyśleć, czy z kolei nie przeszło się w drugą skrajność, nie? Czy, czy nie należałoby pomyśleć o tym, co można byłoby dodać do tej swojej aktywności. No ale wracając tutaj do tego wątku, tego przytłoczenia, bo jednak jest to bardzo częste zjawisko. Warto się tu oczywiście przyjrzeć temu, jak z jednej strony wygląda sytuacja, o której tu często mówimy, czyli ze złudzeniem planowania. To znaczy, jak często Bywa tak, że trochę wydaje wam się, że daje się pewne rzeczy zrobić, ale w praktyce one na przykład zajmują o wiele więcej czasu niż powinny. No i wtedy oczywiście wracamy trochę do tego wątku, żeby szacować w oparciu o to, ile dana aktywność zajęła wam czasu w przeszłości, a nie tyle, ile wydaje wam się, że, że to może się udać. Tym bardziej, i to jest też spora kwestia taka powodująca przytłoczenie, że ilość opcji, ilość rzeczy, które można robić, jest ogromna, tak? I to zarówno jeżeli chodzi o pracę, jakieś obowiązki domowe, ale także wątek rozwoju osobistego, nawet, nie wiem, pozyskiwanie informacji, nawet ilości filmów czy seriali do obejrzenia, już nie mówiąc oczywiście o mediach społecznościowych, które są w stanie przejąć absolutnie każdą wolną chwilę. Właściwie w mediach społecznościowych powinien powiedzieć szerzej, tak, no bo mam tutaj też na myśli oczywiście YouTube'a i inne tego typu portale, które też przecież zabierają mnóstwo czasu. I tutaj jak będziecie zastanawiali się właśnie, jak to wygląda u was z tym, że żyjecie notorycznie w presji takiej, że się z czymś nie wyrobicie, że ciągle jest za dużo rzeczy i w jakim stopniu was to dotyczy. Oczywiście nie patrzcie na to jak zwykle tutaj zero-jedynkowo, tylko na przykład od zera do dziesięciu, tak? Na ile macie poczucie, że czujecie się przytłoczeni tym, że się ciągle z czymś nie wyrabiacie. Bo wiecie, jeżeli to jest chwilowa sytuacja, to może tak być, nie? Czasem może pojawić się taki moment, że jest trochę więcej wyzwań. Natomiast jeżeli cały czas jesteście w takim poczuciu niedoboru i tego, że tak naprawdę cały czas gonicie zaległości sprzed kilku miesięcy, no to zwykle warto pomyśleć, co można byłoby zrobić, żeby jednak trochę poodrzucać, trochę poodpuszczać. Czyli właśnie, jak to wygląda u was od zera do dziesięciu, ile macie poczucia, że się nie wyrobicie, że żyjecie w takiej sporej presji. I tu oczywiście warto przyjrzeć się w różnych skalach tej sytuacji, bo z jednej strony to poczucie może tyczyć się takiej codzienności, typu, że mam dzisiaj do zrobienia sześćdziesiąt zadań i w ogóle nie wiem, za co się wziąć, no ale też czasem może to dotyczyć w skali na przykład jakichś rocznych celów, o ile takie sobie stawiacie, gdzie nagle się okazuje, że tych celów jest tyle, że chcielibyście ich tyle osiągnąć, że, że już jesteście zmęczeni na samą myśl o tym, co trzeba będzie zrobić w przyszłym roku. No to zwykle sugeruje, że trochę się dzieje tego za dużo, co czasem może dać dokładnie odwrotny efekt, czyli zamiast działać więcej, zaczynamy po prostu odpuszczać totalnie, no bo jeżeli nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, to już nie ma sensu się starać, to już lepiej odpuścić. A tu właśnie chodzi o to, żeby wcelować gdzieś pomiędzy, więc jak to wygląda u was? Swoją drogą, dawno o tym nie mówiliśmy, ale pamiętajcie, że jeżeli interesuje was też wątek budowania motywacji, a przede wszystkim utrzymywania jej, żeby ona nie była taka chwilowa, tylko żeby jednak pozwoliła na realizację dłuższych projektów, to jakiś czas temu przygotowałem kurs Jak utrzymać motywację.
Więc jeżeli jesteście nim zainteresowani, tam jest sporo ćwiczeń, e, oczywiście nagrań wideo. No i więc jeżeli ten wątek Was interesuje, jeszcze nie mieliście okazji tego sprawdzić, to zerknijcie sobie na stronę utrzymaj motywację kropka p l. Ale właśnie, odnośnie utrzymywania motywacji, to warto też z tym wrobieniem się w czasie zobaczyć, jak wy właściwie żyjecie na co dzień. To znaczy, czy to jest tak, że udaje wam się zachować taki balans, że w miarę wiecie, do czego zmierzacie, ale tu i teraz jesteście w stanie się w miarę cieszyć aktualną sytuacją, czy tym procesem zmierzania do celów, czy jesteście w kategorii, dobra, nie mam czasu myśleć o dniu dzisiejszym, cieszyć się tym, co udało mi się zrobić, bo mam przed sobą tysiąc celów, w efekcie czego tak trochę żyjecie w kategorii, dobra, na emeryturze, gdzieś kiedyś sobie pożyję, na razie trzeba po prostu robić, nie zastanawiać się. Czy może jesteście w odwrotnej kategorii, że w ogóle tych planów nie tworzycie, tylko skupiacie się na tu i teraz, albo też w ogóle nie widzicie się za bardzo w żadnej z tych kategorii, bo macie wrażenie, że nie ma w tym zbyt wiele waszej świadomości, po prostu wasze życie polega na jednym wielkim reagowaniu na bodźce, tak? Ktoś coś chce, ktoś coś mówi, no to robimy, no to robimy. Jasne, takie momenty każdemu się zdarzają, to jest całkowicie naturalne, może nawet zajmuje to sporą część czasu, ale jeżeli tak jest przez cały czas, to pewnie też warto było pomyśleć, co z tym zrobić. A o tym porozmawiamy w rozdziale drugim.
Rozdział drugi. Co robić?
Pierwszą ważną rzeczą, od której powinniśmy zacząć, to ta trudna część, a mianowicie akceptacja tego, że po prostu nie wszystko da się zrobić. I nie chodzi o to, żeby na fali tego stworzyć sobie takie uzasadnienie, o przykro mi, nic nie robię, nie rozwijam się zawodowo, nie staram się poprawiać swoich kompetencji, nie dbam o swoją formę fizyczną, o relacje z ludźmi, no bo nie wszystko się da. Jasne, to byłaby świetna wymówka. Chodzi raczej o to, żeby uwzględnić to, że ten wasz czas, jak każdego, jest ograniczony i po prostu decydując się na coś, trzeba zaakceptować, co nie zawsze jest przyjemne, że czasem rezygnujemy z tysiąca innych opcji. Nawet jeżeli ten tysiąc innych opcji będzie całkiem fajny, atrakcyjny, to jednak musimy wybierać. I sam fakt tej akceptacji jest mega ważny, ponieważ daje trochę poczucia takiej swobody, wolności, zadowolenia z tego, że możecie realizować coś, co sobie świadomie wybraliście. Z takim poczuciem, to jest okej, tak? Może nie zrobię jednocześnie kariery w nauce, w sporcie, w muzyce w, i w pięćdziesięciu innych kategoriach. Trudno, muszę coś wybrać, tak? Do czego jest mi najbliżej. Podobnie z różnymi działaniami codziennymi. Okej, Może nie jestem w stanie idealnie wszystkiego sprzątać dzień w dzień, czy wszystkiego przygotować na święta, no to co da mi największy efekt, tak? Co da mi takie poczucie, że jeżeli to zrobię, to będę z tego w miarę zadowolony, bo wszystkiego i tak nie zrobię, nie? Więc warto jest zwrócić uwagę na to, które z tych rzeczy, w sumie koniec końców tak naprawdę większość, nie ma zbyt dużego znaczenia i można je po prostu odpuścić albo zrobić w trochę mniejszej skali. Więc zwróćcie uwagę na to, czy mówiąc tak bardziej powiedzmy z cyklu zarządzanie czasem, czy nie macie zbyt wielu pootwieranych projektów, bo to po prostu będzie was przytłaczało i rozpraszało. Więc zaakceptujcie, cieszcie się tym, że okej, nawet nie jestem w tym momencie w trzydziestu innych miejscach, ale jestem tu i mogę być z tego całkiem zadowolony. I to jest w ogóle świetny czas na ciekawostkę.
Ciekawostka.
Jak podejrzewam, nieraz spotkaliście się z określeniem deadline, czyli takim terminem końcowym, ostatecznym, ale nie wiem, czy wiecie, skąd to się wzięło. Otóż wzięło się to prawdopodobnie z czasów wojny secesyjnej, kiedy tą linią śmierci, czyli tym deadline'em, określano linię wokół obozu jeńców, której przekroczenie oznaczało, że jeżeli ktoś przez nią przejdzie, to zostanie rozstrzelany, więc faktycznie była to linia śmierci. A później na początku dwudziestego wieku określenie deadline używano nie tyle w kontekście czasu, co minimalnej ilości zadań. Tak? Czyli deadline to jest ta linia efektywności, poniżej której ktoś ponosi konsekwencje. Czyli na przykład ktoś ma do wykonania określoną ilość zadań i deadline to jest dziesięć, to oznacza, że jeżeli wykona mniej niż dziesięć, to będzie miał konsekwencje. I dopiero od tysiąc dziewięćset dwudziestego roku określenie deadline pojawia się w kontekście ostatecznego terminu.
Wow, ale ciekawostka.
To w ogóle jest też dość pomocna metoda, żeby pomyśleć, które rzeczy będziecie ignorować, czyli czego świadomie nie będziecie robić. Tak? Czy wiecie, czego nie powinniście robić i jeśli już coś robicie, to w ogóle warto się przyjrzeć tym waszym zadaniom, celom, też takim drobnym, codziennym, jak i tym w większej skali. Czy to są zadania, które wy sobie sami wymyśliliście, czy takie, które gdzieś są wam ponarzucane, czy wynikają z jakichś standardów społecznych? Jeśli tak, to zwróćcie uwagę, czy one nadal mają dla was, czy dla waszych najbliższych osób, które są dla was istotne, jakieś znaczenie. Czy po prostu realizujecie je od lat na automacie, zabiera wam to czas, a nie daje wielkich efektów. Pamiętajcie też, że z perspektywy takiego dobrego, zdrowego funkcjonowania, nie wszystko, co robicie, musi być na maksa produktywne. Co więcej, to, żeby się czasem po prostu ponudzić i nie robić nic, to paradoksalnie może być jedna z bardziej efektywnych rzeczy. I również jeżeli chodzi o wasz wzrost czy efektywności, czy takiego świeżego spojrzenia. Do tej presji przyczynia się często poczucie tego, ile jest zadań jeszcze przed nami. I czasem taką niezłą metodą, oczywiście tworzenie list zadań, planowanie jest ważne, jest świetną, cenną metodą, Ale dobrze jest też zadbać o to, żeby spisywać to, co już udało wam się zrobić. Czyli żeby nie skupiać się na tym, ile jeszcze mi się nie udało, tylko na tym również, ile już jest za wami. Bo trochę inaczej się patrzy na, na to, że przede mną jeszcze dwadzieścia zadań, a trochę inaczej, wow, zrobiłem już trzydzieści zadań, przede mną jeszcze dwadzieścia. No to trochę inaczej e, będzie skalowało ten nasz poziom efektywności. No i nieodmiennie pamiętajcie o tym, żeby zastanowić się, po co właściwie robicie to, co robicie. Podsumowanie. Ilość możliwych opcji, obowiązków, wyzwań jest tak duża, że i tak zabraknie czasu na coś. Właściwie zabraknie na większość, więc warto się zastanowić, na czym dobrze byłoby się skupić, a co warto byłoby po prostu zignorować. I ja wiem, ja wiem, że wy to wiecie i że pewnie nie jest to dla was nic szczególnie odkrywczego, ale nagrałem ten odcinek po to, żebyście dali sobie przestrzeń na to, żeby faktycznie zatrzymać się i pomyśleć, ok, wiem to, ale czy faktycznie wdrażam. Więc mam nadzieję, że uda wam się przyjrzeć waszym listom zadań, że zaakceptujecie, że po prostu ze wszystkim i tak się nie wyrobicie i wybierzecie te rzeczy, które dadzą wam największe poczucie jakości w życiu. I tego wam życzę. Oczywiście, jeżeli was to interesuje, zerknijcie także na stronę utrzymaj motywację kropka p l, żeby zobaczyć kurs o utrzymywaniu i budowaniu motywacji. A my tymczasem widzimy się już za dwa tygodnie, szóstego stycznia. Do usłyszenia.